Technicznie.
Musicie wsiąść do kabiny i... Proszę Państwa,
Nagroda za design. Maksymalna nagroda skrzynia bezstopniowa, dodatkowy motor. Według testu D77. Oprócz tego trzy modele pozostają w sprzedaży nadal. 29.6, 29.6.
W dniu dzisiejszym odbył się pokaz ciągników marki Deutz-Fahr. Rolnicy, którzy uczestniczyli w pokazie, mogli w praktyce sprawdzić ciągniki o mocy od 80 do 230 koni. Mogli także zapoznać się z gamą maszyn towarzyszących firmy Deutz-Fahr w postaci ładowarki teleskopowej, kombajnu zbożowego, prasy zwijającej. Współorganizatorem pokazu było przedsiębiorstwo usługowo-handlowe Fino, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z Chełma. Przedsiębiorstwo Fino jest autoryzowanym dealerem marki Deutz-Fahr od 11 lat. Zajmujemy się sprzedażą całej gamy ciągników i maszyn towarzyszących, jak także zaopatrujemy naszych klientów w sprzęt towarzyszący, w części zamienne. Wykonujemy również obsługę posprzedażną, zarówno gwarancyjną, jak i